Mili Państwo, przysłowie na dziś. W lipcu upały, styczeń mroźny cały. No to mroźny styczeń nam raczej nie grozi, a przynajmniej nie cały. Prasa, Goniec Wielkopolski, najstarszy i najtańszy niezależny dziennik demokratyczny z roku 1932. A tu mrożące krew w żyłach doniesienia ze stolicy. W Warszawie operuje dotychczas mimo podjętych wysiłków nieuchwytna i mocno zakonspirowana, zorganizowana szajka. Obrała sobie za zadanie szantażowanie upatrzonych ofiar wyłącznie przez telefon. Tajemnicza banda ma swój własny wywiad, gdyż nawiązując kontakt z daną osobą, porusza pewne sprawy dobrze jej znane, powołuje się na pewne intymne szczegóły itp. itd. Znany jest wypadek, gdy do pana Rzet, znanego przemysłowca warszawskiego, pewnego dnia o 1 godzinie przyniesiono rzekomo zamówione przez niego przez telefon lalki. Wszystko to i wiele innych skandalicznych postępów jest dziełem tej zagadkowej bandy, która się świetnie kryje i doskonale maskuje. Oporni są terroryzowani przez nią aż do zmęczenia. Historia. 18 dzień lipca odsyła nas do daty związanej z jedną z chorób naszej współczesnej cywilizacji, mianowicie stalkingu, bowiem to właśnie 18 lipca 1989 roku została zamordowana w swoim domu w Los Angeles 21-letnia aktorka Rebecca Schaeffer, znana z występów w licznych telewizyjnych sitcomach. Zamordował ją niejaki Robert John Bardo, mężczyzna psychicznie niestabilny, który już wcześniej prześladował ją maniakalnie przez dłuższy czas. Ta śmierć pomogła jednak doprowadzić do uchwalenia w Kalifornii przepisów mających na celu zapobieganie stalkingowi, czyli nękaniu i prześladowaniu ofiary przez, często chorego psychicznie obsesjonata albo przez każdą inną natarczywą osobę. Prześladowca Rebeki pisał do niej przez dłuższy czas listy, które oczywiście pozostały bez odpowiedzi. Próbował dostać się na plan telenoweli, w której grała, wynajął detektywów, którzy pozwolili mu zlokalizować miejsce zamieszkania aktorki. Potem zjawił się u niej w domu, prosząc o autograf. Autograf otrzymał, ale niebawem wrócił, zdjęty jakąś chorą myślą i zabił biedną dziewczynę. Schwytano go wkrótce i skazano na dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego. W ślad za przepisami antystalkingowymi uchwalonymi w Kalifornii, tego typu regulacje przyjęto potem na całym świecie, dzięki czemu mnóstwo ludzi może spać spokojniej, czego życzy im z serca Wiesław Kot.